Cześć kochani, witam Was serdecznie z mojego prowizorycznego studia w domu i chciałbym od razu przejść do rzeczy, ponieważ po ostatnim vlogu, który możecie oglądać, i po podcaście numer 348, to jest epizod 348 podcastu Lepiej Teraz pod tytułem Nowy trend wśród młodzieży, czy wyłączyć komentarze na YouTube, otrzymałem sporo maili. Tak, wyłączyłem już komentarze, ustosunkowałem się. Otrzymałem maila od jednego ze słuchaczy, którym to mailem za jego zgodą podzieliłem się z Wami w ostatnim vlogu. No, a tym razem chcę Wam powiedzieć, że tych maili posypało się naprawdę dużo. 10 razy tyle, co otrzymywałem zwykle, mając włączone komentarze, więc jest już pierwszy wymierny wynik tego wyłączenia. Po prostu osoby, które mają coś do powiedzenia, mogą do mnie napisać jeden na jeden, mogą zgodzić się lub nie, żebym to upublicznił i nie ma tak, że tak jak kiedyś wszyscy widzą komentarze. Zauważyłem, że wiele osób, kiedy pisze coś intymnie po prostu jeden na jeden do mnie, to pisze więcej na swój temat i potem może zdecydować, czy mogę się tym podzielić lub nie, więc to daje pewną swobodę wyrazu. Otrzymałem sporo listów od Was, bardzo za nie dziękuję. Piszcie do mnie na kontakt@lepiejteraz.pl. No i wkrótce nagram odcinek, w którym podzielę się wnioskami, refleksjami, mam nadzieję lekcjami dla Was z tych listów. Wszystkich nadawców proszę wcześniej o pozwolenie na podzielenie się treścią. Większość osób się zgadza, właściwie wszystkie się zgodziły. No ale jeden z tych listów chcę przeczytać Wam dzisiaj, ponieważ zainspirował mnie do podzielenia się pewną myślą, która chodzi mi już po głowie od wielu miesięcy. I otrzymałem ten list od słuchaczki, która napisała tak. Pozwólcie, że przeczytam, zacytuję ten list. Hej Radek, właśnie słucham Twojego podcastu numer 348, w którym szeroko poruszasz problematykę social mediów i zachęcasz do zostawiania komentarzy tutaj, mailowo. Wspaniały pomysł. Nigdy nie napisałabym Ci żadnego komentarza na żadnej platformie, także dlatego, że obserwuję Cię jedynie na Spotify. Czy jest tam opcja komentarzy? Nie mam pojęcia. Dziękuję, że jesteś wartościowym głosem w pełnym żalu, złości, toksycznego pozytywizmu i morza absolutnie zbędnych informacji w wirtualnym świecie. Co przyniósł mi Twój podcast? Chciałabym powiedzieć, że dał mi impuls do transformujących życie zmian. Ale to jeszcze nieprawda. Dał mi spokój w życiu, które wciąż biegło i poczucie bycia w dobrym miejscu, w miejscu, w którym mam wystarczająco dużo i nie potrzebuję więcej. Pięknie.
Dał mi też kryzys wypalenia zawodowego, które o zgrozo dopadło mnie w wieku 28 lat. Moi drodzy, mnie w wieku 40 lat, ale dobra, Paulina, czytamy dalej. W obiecującej drodze na szczyt korporacyjnej kariery. No najczęściej to tak się dzieje wtedy. Dał mi bardzo ważne pytanie, które często dźwięczy mi w głowie w czasie najgorszych pracowych burz. Pytanie o to, jaki to wszystko ma sens i czy to naprawdę wnosi cokolwiek do życia innych ludzi. Bardzo chciałabym Ci powiedzieć, że Twój podcast sprawił, że zostałam młodą pisarką, że zostawiłam wszystko, co osiągnęłam i przeniosłam się w góry, ale to nieprawda. To jeszcze nie historia o mnie, ale kto wie, krok po kroku. Bo szczęście przecież sprzyja przygotowanym. Wszystkiego co dobre. Paulina. Paulina, bardzo Ci dziękuję za ten cudowny list, za to, że zgodziłaś się na podzielenie nim. Poprosiłem Paulinę o to, by napisała więcej o sobie. Dowiedziałem się, że mieszka od wielu lat w Holandii, od kilku lat właściwie mieszka w Holandii, pracuje w międzynarodowej korporacji na wysokim szczeblu, jako menadżer. Na moje treści trafiła, uwaga, dzięki swojemu narzeczonemu, którego też serdecznie pozdrawiam, który podobno twierdzi, że odmieniłem jego życie. Mam nadzieję, że na dobre odmieniłem. Także bardzo dziękuję za te miłe słowa. Pozdrawiam Cię, Paulino, raz jeszcze i Twojego narzeczonego. I moi drodzy, Paulina napisała coś ciekawego, mianowicie, uwaga, bardzo chciałabym Ci powiedzieć, że Twój podcast sprawił, że zostałam młodą pisarką. Ale to nieprawda. No i pozwólcie, że odniosę się do tego już w czasie spaceru z misiem w lesie. Właśnie go zamierzam spakować i wkrótce do Was wrócę z lasu. Hej. Idziemy. Jakbym konia powoził, słuchajcie. Teraz chcę się ustosunkować, moi drodzy, do listu, który otrzymałem od Pauli. Bo teraz przenieśliśmy się do naszego studia w lesie, ponieważ jest cudowna pogoda, słuchajcie. Słońce powinno być przez najbliższe kilka dni, więc korzystajcie z tego. Jest najlepsza temperatura z możliwych, nie ma wiatru, wczoraj wiało. Witam Was tak jak w wiadomościach. Chciałbym, żeby to były Wasze poranne, ulubione wiadomości, żebyście się karmili właśnie takimi treściami rano, a nie przeglądali rolki, które pobudzają Wasze emocje lub wiadomości, gdzie są same nieszczęścia tego świata.
Cóż można powiedzieć na temat tego, co napisała Paula? Właściwie chcę się ustosunkować do jednej rzeczy. Przede wszystkim dziękuję jej za to, że napisała ten list, zgodziła się też na jego publikację. Dlaczego czytam? Dlatego czytam wasze listy, ponieważ chciałbym, żebyście dzięki mojej platformie dowiedzieli się, że nie jesteście sami, że są inne osoby, które myślą podobnie, mają podobne marzenia do waszych, że też wam nie zależy tylko i wyłącznie na tym, żeby szybko się wzbogacić w tym życiu i po prostu żyć i leżeć plackiem na tyłku albo gdzieś tam na jakimś basenie, moczyć tyłek w basenie w pięciogwiazdkowego hotelu przez całe życie, bo to nie o to chodzi w życiu, tylko chodzi o coś więcej. Tak mi się wydaje. Chodzi o to, żeby przeżyć ciekawe życie, żeby do końca, do ostatniej chwili, kiedy wydamy ostatni oddech na tym padole ziemskim, żebyśmy odkrywali to życie, żeby to była fascynująca podróż, a nie nudny, niesiony przez nas krzyż, tak jak niektórzy ludzie się tak czują, jakby wstają rano i ciągle muszą z wszystkim walczyć, z wszystkimi walczyć, przeciwnościami, wszystko jest źle. Nie chcę tego negatywizmu na moim kanale i dlatego witam Was, bardzo dziękuję, że należycie do tych osób. Jeżeli wytrzymaliście tą pierwszą minutę mojego wstępu, to znaczy, że też Wam się podoba slow content. Nie pędzicie nigdzie, tutaj nie znajdziecie zapieralania jak w rolkach, gdzie trzeba się zmieścić w jednej minucie. Ja będę po prostu mówił swoim własnym rytmem. Jeżeli komuś się to nie podoba, jest mnóstwo treści, może natychmiast zamknąć mój kanał i udać się na inny po prostu. Jest tego dużo na YouTubie. A witam wszystkich tych, którzy zostali ze mną po tym długim wstępie. No i chcę Wam opowiedzieć właśnie o marzeniach, o marzeniu, którym wspomniała Paula w swoim liście. I zrobiłem mały research dla Was. Znalazłem taki ranking marzeń Polaków, gdzie pisanie książek znalazło się na 5. miejscu. Słuchajcie, co jest pierwsze? Wiadomo, pieniądze, można się było tego domyślać. Druga jest miłość, na szczęście. No miłość jest ważna, jeżeli nie najważniejsza, no ale bez pieniędzy nie odczujemy. Chociaż mówi się, że w krajach trzeciego świata żyją ludzie za niewiele i są szczęśliwi i się uśmiechają. No ale nie wiemy, z czym się mierzą codziennie, ale się kochają. Jeżeli mają siebie, to już są bogaci, tak można powiedzieć. Także pieniądze, miłość. A trzecia rzecz w rankingu marzeń Polaków to jest, z tego co pamiętam, podróże. Tak, podróże. Czwarta rzecz, jeżeli dobrze pamiętam, to jest zamieszkanie w wymarzonym miejscu, czyli nie wiem, jakieś wymarzone państwo, wymarzone miasto, miejsce, dom, mieszkanie, apartament. Każdy ma swoje, nie oceniam tego.
No i na piątym miejscu, moi drodzy, jest napisanie książki, o tym marzeniu chcę dzisiaj z Wami porozmawiać. Napisanie książki. Któż z Was nie marzył o napisaniu książki? Jak się przygotowywałem do tego vloga, to zrobiłem mały research i okazało się, że w Stanach były robione podobne badania i odkryto, że 80% Amerykanów marzy, ponad 80% Amerykanów marzy o napisaniu własnej książki i uważa, że nosi w sobie jakąś książkę, tylko jej jeszcze nie napisało. No, wydaje się to takie proste, prawda? Wystarczy mieć w sobie jakąś książkę, usiąść i napisać. No inaczej wszyscy byliby pisarzami bestsellerów, gdyby tak było, bo każda historia jest unikalna, ale nie każdy umie pisać i nie każdemu się tak naprawdę chce. Może marzymy o napisaniu, ale kiedy przyjdzie nam usiąść nad kartką papieru z długopisem albo nad laptopem, edytorem tekstu, to cześć, jestem Franek, Marysia, no i co dalej, prawda? Powiem Wam tak, nie różnię się od Polaków innych, też mam takie marzenia, żeby mieć pieniądze, które dają bezpieczeństwo, które dają jakieś takie poczucie spełnienia, ponieważ można robić rzeczy, na które normalnie nie byłoby cię stać, chociażby podróże. Chociażby po to są potrzebne pieniądze, nie po to, żeby szpanować jakimiś drogimi gadżetami. Do tego mi nie są potrzebne pieniądze. Oczywiście marzę o miłości, ale miłość mam. Tutaj chodzi ze mną moja miłość. <laughs> Słuchajcie, no wiem, że możecie się śmiać, że trzeba kochać człowieka. Pytanie, czy trzeba. <laughs> A to jest nie na ten vlog. Pytanie bardzo głębokie i filozoficzne. No i trzecia rzecz, wymarzone miejsce do zamieszkania. No mam takie wymarzone miejsce, tak jak każdy. No ale słuchajcie, jeśli chodzi o napisanie książki, to chyba zawsze marzyłem o czymś takim. Napisanie książki nieco się różni od czytania książek. Moja przygoda z czytelnictwem polegała na tym, że całe moje dzieciństwo czytałem książki historyczne lub jakieś ciekawe biografie. I to mi zostało w dorosłym życiu. Przyznam się Wam, że byłem w klasie humanistycznej w liceum ogólnokształcącym, pozdrawiam trzeci ogólniak w Białymstoku. I w tym ogólniaku moja wychowawczyni była polonistką, pani Bartnicka. Ja niestety byłem zafascynowany bardziej historią, WOS-em i geografią. Literatura polska mnie w ogóle nie interesowała i nie czytałem lektur. Powiedzmy sobie szczerze, kiedy już trzeba było na egzamin, klasówkę dopiero wtedy brałem. Kupowałem bryki, tak jak większość, prawda, streszczenia różnego rodzaju. Poszukiwałem system. Udało mi się zdać maturę, ponieważ akurat pisałem o rzeczach, które przeczytałem, no ale nie czytałem tyle, ile bym chciał czytać. To, co teraz myślę, ile lektur przeszło mi koło nosa, to po prostu żuję. No ale czasu się nie cofnie, więc tak to wygląda, jeśli chodzi o mój język polski. Byłem do tego stopnia mierny z polskiego, że moja wychowawczyni, kiedy odwiedziłem ją z kolegą po pół roku po maturze, jak dowiedziała się, że pracuję w Kurierze Podlaskim, w gazecie lokalnej, najpoczytniejszej wtedy, w tych czasach, kiedy ja skończyłem maturę, Jako dziennikarz miejski prawie spadła z krzesła. Nie wiedziała, co powiedzieć. Nie chciała się śmiać, żeby mnie nie obrazić, ale widziałem to wewnętrzne parsknięcie, albo wyobraziłem je sobie. Nie miałem do niej pretensji. Tak się złożyło, że po maturze kolega zaproponował mi pracę w tej lokalnej gazecie jako dziennikarz miejski, taki, który gania, po prostu szuka tematów typu nowa kładka na rzece, dni krwiodawstwa w województwie, koszyk spożywczych produktów potaniał w sklepach. Pisałem właśnie o takich drobnych rzeczach. Adiustacją językową, czyli takim dostosowaniem języka zajmował się ktoś inny. Ja dawałem surowe teksty. No ale z czasem pojawiały się teksty bardziej skomplikowane, sprawy bardziej zaawansowane, tak jak znęcanie się nad zwierzętami, schronisko lokalne, gdzie już pisałem prawie felietony. Miałem wtedy 19 lat, więc pstro w głowie, dziewczyny, kasa, prawda? O czym się wtedy myśli? O tym, żeby szpanować, o tym, żeby mieć jak najlepiej, najwięcej, najszybciej i najpiękniej. To taki czas, tak wspominam, mój wiek 19 lat. Burza hormonów w głowie i nie tylko. No i pojawił się kolega, który studiował w Warszawie już i powiedział: Radek, chodź do Warszawy, bo tam możesz mieć lepsze pieniądze, zdaj na jakieś studia w Warszawie, będziesz daleko od rodziców też, to też był argument, żeby nie mieszkać już z ojcem, już się kłóciłem coraz częściej, więc nie chciałem mieszkać w domu w Białymstoku. No i słuchajcie, porzuciłem tą pracę w gazecie i wyruszyłem na studia, na socjologię na UW do Warszawy. I słuchajcie, tam zacząłem normalne życie, takie z dnia na dzień imprezowanie, marzenia o pisaniu gdzieś tam uciekły. Poszukiwałem kolejnych zawodów, żeby tylko jak najwięcej zarabiać. Praca w agencji reklamowej, najpierw jako ochroniarz, potem jako account, a potem jako zwykły sales, potem jako menadżer i tak dalej, i tak dalej. Wspinałem się po szczeblach kariery przez 20 lat mojego dorosłego życia, po 20 do 40. Resztę znacie z innych moich filmów, nie chcę do tego wracać. No i o pisaniu zapomniałem. Było czytanie. Było czytanie dalej biografii historycznych, wielkich wodzów. Uwielbiałem historię chociażby Izraela, ja szczególnie militarną. Fascynował mnie ten kraj. Wiele razy tam poleciałem, zrobiłem takie małe researche. Czytanie było, tylko to było czytanie poradników różnego rodzaju, rozwoju osobistego, biznesu. Zapomniałem o wielkiej literaturze. Właściwie nigdy nie zacząłem czytać wielkiej literatury. I to przyszło do mnie, słuchajcie, dopiero niedawno. Coś we mnie tąpnęło. Słuchajcie, jakieś 8 lat temu zacząłem robić podcasty i całkowicie się wszystko we mnie poprzestawiało. Zacząłem czytać bardziej ambitne książki.
Mówiłem to wielokrotnie w moich podcastach, że od momentu, jak odkryłem podcasty, przeczytałem więcej książek w 8 lat niż przez całe moje poprzednie życie. Coś we mnie się przestawiło. Zacząłem mówić bardziej o tworzeniu niż o konsumowaniu. Jak zauważyliście, jeżeli śledzicie moje treści, to wiecie, że mówię często o tym, żeby tworzyć, żeby pisać, żeby nagrywać podcasty, nagrywać vlogi, pisać artykuły i pisać książki. Tylko jeszcze nie książki, o których chcę dzisiaj powiedzieć, ale książki z gatunku non-fiction, czyli różnego rodzaju biografie, wspomnienia, poradniki, analizy. No i wpadłem na pomysł, że napiszę coś w rodzaju autobiografii po 40. Zebrałem jakieś tam doświadczenia życiowe. Pomyślałem sobie, że warto się tym podzielić. Warto też to robić, kiedy buduje się autorytet eksperta jako podcaster, więc warto mieć. No i wpadłem na pomysł, że napiszę. Tylko problem był taki, że nie miałem żadnego warsztatu. Jakieś 7 lat temu wpadłem na pomysł, że nauczę się pisać. Kiedy zafascynowałem się znanymi The Minimalists, którzy tworzą te dokumenty słynne na Netflixie o minimalizmie. Joshua Fields Millburn i Ryan Nicodemus, znajdziecie ich słynny film na TEDzie, na YouTubie. Oni mówili o minimalizmie, oni rozpowszechnili minimalizm, mimo że był już znany wcześniej, ale oni go rozpowszechnili. Tak się zaczarowałem tym, co oni robią, że kupiłem, pamiętam, anglojęzyczny kurs online od pisania, który sprzedawał na swojej stronie Joshua Fields Millburn. Ten kurs przeszedłem, tylko to nie był kurs pisania. To był kurs produktywności, kurs szukania tematów, kurs przygotowania mentalnego. Potem zrobiłem serię odcinków z ekspertką od pisania. Pozdrawiam koleżankę Krzysię, Spiszę, bo chcę. Przeszedłem u niej kilka takich godzin konsultacji. Ona zrobiła to wszystko super, profesjonalnie, pisze książki, wydaje. Zapraszam Was na jej stronę, organizuje spotkania. Na te spotkania byłem raz na dwóch w ciągu kilku lat. Jako gość, chyba na wigiliach ich byłem <laughs> na spotkaniach, ale nigdy nie chodziłem. Nie uczyłem się od niej pisania. Ona zrobiła świetne takie przygotowanie mentalne do tego, żeby zdecydować się napisać książkę, znaleźć temat, posegregować to wszystko i to pomogło mi. Ale pisania w dalszym ciągu nie uczyłem się. Nie uczyłem się nigdy tworzenia fabuły, dobierania bohaterów, pisania fikcji, stylów pisarskich. Nigdy nie napisałem żadnego tekstu, który ktoś mógłby profesjonalnie sprawdzić, czy dobrze piszę. Na polskim spałem, więc praktycznie nie mam warsztatu pisarskiego. Okazuje się, że przez te wszystkie 8 lat, kiedy tworzyłem podcasty, pisałem. Słuchajcie, najpierw pisałem pytania, czyli pytania do wywiadów, a potem, kiedy zacząłem robić odcinki solowe, zacząłem pisać scenariusze. No i powstały scenariusze podcastów i Jak wiecie, język mówiony do mikrofonu jest zupełnie inny niż ten język czytany, pisany i to widać od razu. Nie da się po prostu tego wydrukować, to co się powiedziało do mikrofonu, bo jest to męczące do czytania. I potrzebowałem kogoś, kto ma jakieś doświadczenie w pisaniu, lubi pisać i umie, więc poprosiłem kolegę Andrzeja Wysockiego, żeby zrobił transkrypcję moich nagrań, podcastów, przejrzał notatki, które zrobiłem wcześniej, bo chciałem pisać książkę już od 7 lat, zebrałem te notatki przez lata, zbierałem, uporządkował to i zredagował to tak, że to była książka. Tak powstała moja książka pod tytułem Podcaster i można ją kupić na stronie lepiejteraz.pl. Dla tych, którzy jeszcze jej nie przeczytali, nie kupili, serdecznie zapraszam. W dalszym ciągu jest dostępna w wersji e-booka, wersji papierowej, jak i wersji audiobooka. I ta książka powstała. Powstała, jest to, można powiedzieć, moja taka rozwojowa autobiografia i zawodowa autobiografia z elementami osobistymi. No i postanowiłem, że do tej książki dodam niejako 1/3 treść, będzie poradnik tworzenia podcastu. Więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany tworzeniem podcastu, zapraszam Was do kupienia książki Podcaster na mojej stronie Lepiej Teraz. Ale to jest gatunek non-fiction, tak można powiedzieć. I była to książka moja, zupełnie w 100% moja historia, tylko napisana dzięki pomocy innych ludzi, ponieważ ja w dalszym ciągu nie czuję się na siłach, nie czułem się na siłach, że mogę napisać książkę. Dzielę się tam moją historią, poznacie tam moją historię, poznacie tam sposoby monetyzacji podcastingu, dowiecie się, jak do tego doszedłem, dowiecie się wszystkiego, tylko ta książka została bardziej przeze mnie nagrana niż napisana. Ja ją opowiedziałem do mikrofonu, a ktoś pomógł mi to pięknie napisać. Dużo rzeczy też sam napisałem. Po zakończeniu współpracy z Andrzejem dopisałem kilka rozdziałów, dodałem cały ten poradnik i macie książkę. Ale zabrakło mi czegoś innego. W tym roku, kiedy zacząłem pisać artykuły i założyłem porannik.pl, czyli blog, bo stwierdziłem, że mam ochotę też pisać, bo skoro i tak piszę scenariusze podcastów, to dlaczego miałbym nie pisać też pięknych artykułów, które są przejrzyste, praktyczne i pomagają moim czytelnikom, moim odbiorcom realizować to, czym się z nimi dzielę. I tak powstała idea, żeby zacząć pisać dopiero od marca. To w dalszym ciągu jest pisanie z gatunku non-fiction. Piszę o rozwoju osobistym, piszę o kreowaniu treści, piszę o stoicyzmie, piszę o tym, w jaki sposób proces twórczy, wymyślanie, nagrywanie, pisanie pomaga nam poprawiać nasze życie. Często pomaga nam też znaleźć pasję, na której możemy zarabiać. I taka jest idea moich kanałów, wszystkich trzech. Tego vloga, który oglądacie, podcastu, który słuchacie i bloga porannik.pl, który czytacie. Słuchajcie, a jeszcze jedno wam powiem. Od tego roku, nie wiem, co się ze mną stało, ale zaraziłem się audiobookami.
Na YouTubie okazuje się, że można znaleźć mnóstwo darmowych audiobooków. Po jakimś czasie przesłuchałem wszystkie, które mnie akurat interesowały, takie chociażby jak Sherlock Holmes, Arthur Conan Doyle'a, klasyki typu Władca Pierścieni Tolkiena, książka, która jest zupełnie inna niż film, klasyki takie jak Hrabia Monte Cristo Aleksandra Dumas i inne książki bardziej, bardziej ambitne. Słuchajcie, zakochałem się w słuchaniu książek. Uwielbiam ten moment, kiedy kładę się do łóżka, włączam telefon, włączam audiobook, kładę telefon koło ucha i zasypiam z nim. Często ustawiam sobie czasowe wyłączenie na 45 minut, godzinę. Jest takie coś w wersji premium na YouTubie. Dosłownie chyba ze 100 razy przesłuchałem już audiobook autorstwa Aleksandra Krawczuka, profesora Aleksandra Krawczuka, Juliusz Cezar, biografia Juliusza Cezara. Poczet cesarzy rzymskich słuchałem wielokrotnie. Uwielbiam to. No i zacząłem słuchać też literatury non-fiction. I pewnego dnia, chyba z miesiąc temu, mówiłem o tym, nawet nagrałem YouTube'a miesiąc czy 2 miesiące temu, odkryłem krótkie opowiadanie, ponadgodzinne, po angielsku, pod tytułem The Shepherd, autorstwa Fredericka Forsytha, słynnego pisarza thrillerów szpiegowskich, autora bestsellerów, takiego chociażby jak Dzień Szakala, czy Akta Odessy, Afgańczyk i wiele, wiele innych. I ten audiobook ma ponad godzinę. Okazuje się, że Frederick Forsyth pisze też krótkie opowiadania. I to jest opowiadanie, które napisał w 70 którymś roku, nie pamiętam dokładnie którym, przed Wigilią, jako prezent wigilijny dla swojej żony. Coś pięknego po prostu. Jest to opowiadanie tak magiczne, tak piękne, że po prostu odleciałem i powiem wam szczerze, się wzruszyłem. I pomyślałem sobie, kurczę, literatura non-fiction jest świetna, ale literatura fiction potrafi poruszać tak, że można się popłakać. I wpadłem na pomysł, żeby opowiedzieć wam, przeanalizować, opowiedzieć wam, w jaki sposób Frederick Forsyth nauczył się pisać bestsellery, tak, że bez żadnego wykształcenia literackiego stał się jednym z najbogatszych pisarzy świata. Możecie to sprawdzić w Wikipedii. Jest jednym z najbogatszych pisarzy świata. Ma dwie posiadłości, jedna w Irlandii, jedna w Anglii. Żyje tak, jak sobie wymarzył. Miał fascynujące życie. Był, poza tym, że był kiedyś dziennikarzem, był też agentem MI6. I pomyślałem sobie, że nagram o tym zupełnie oddzielny odcinek. W taki sposób rodzi się pasja. Niespodziewanie. Po prostu. Nagle trafiamy na coś, co nas tak urzeknie, że nie możemy przestać o tym myśleć. I ja mam tak samo. Po prostu wpadłem na pomysł, że nauczę się pisać. Nauczę się pisać tak jak Frederick Forsyth. No przecież to opowiadanie ma ponad godzinę, a ja nagrałem setki, jeżeli nie tysiące godzin różnych nagrań podcastów solowych. Nagrałem też swoją książkę w końcu. Czy to musi być takie trudne? Zacząłem pisać i słuchajcie, to jest trudne, ale Gdyby było łatwe, nie byłoby przyjemności z uczenia się tego. I uważam, że rozpoczęcie nowej przygody z nauką pisania prozy albo pisania po prostu opowiadań fikcyjnych to jest jedna z najfajniejszych rzeczy, jaką możecie rozpocząć. To tak jak wyruszenie na jakąś wyprawę odkrywczą, jakbyście się przenieśli w XV, XVI wiek do portugalskiego lub hiszpańskiego galeonu i wyruszali na nieznane wody i odkrywali nowe lądy. Możecie odkryć coś niesamowitego. Jakie historie są w waszej głowie ukryte, jakie historie możecie napisać, jakimi historiami możecie się podzielić. Ja taką historię mam, ale opowiem o tym w kolejnych vlogach. W tym odcinku chciałem wam tylko przedstawić, Misio już jest znudzony. <laughs> Zobaczcie. Tak Misio nie pozwala mi gadać i nagrywać vloga i gubię przez niego wątek. <laughs> Zobaczcie. Już mi się kończę, już kończę. Kochanie, muszę kończyć, bo Misiek nie daje mi nagrywać vloga. Chcę tylko zakończyć konkluzją, że ranking marzeń Polaków i piąte miejsce może zupełnie inaczej wyglądać u Was. Na pierwszym miejscu może być napisanie książki, a potem reszta tych rzeczy z tego rankingu, czyli pieniądze, miłość, podróże i ulubione miejsce do zamieszkania albo wymarzone miejsce do zamieszkania. Zastanówcie się, jak wygląda Wasz osobisty ranking marzeń. Do tego Was zachęcam. Chcę, żebyście się też zastanowili nad tym, czy Waszym marzeniem jest właśnie napisanie powieści, noweli lub krótkiego opowiadania. Czy siedzi w Was taka potrzeba, co chcecie napisać? Podzielcie się w mailu do mnie. Jak wiecie, wyłączyłem komentarze. Zapraszam Was do pisania, dzielenia się swoimi refleksjami na temat pisania, przygodami z pisaniem. A jeżeli coś napisaliście, to wysyłajcie. Podzielę się tym w kolejnym vlogu. Hej!